Witajcie kochani, mam dla was dzisiaj szczególną wiadomość, którą chcecie usłyszeć, a może teraz szukacie czegoś, co poruszy wasze serce. Jeśli ten film trafił do was, nie ignorujcie go, ponieważ duchowość chce wam przekazać coś ważnego, co skłoni was do głębokiej refleksji nad sytuacjami, przez które przechodzicie. Wszyscy napotykamy wyzwania, trudności, które czasami wydają się nie mieć końca. I to właśnie w tych chwilach anioły mogą być wokół nas, gotowe, by dać nam siłę, której potrzebujemy. Mają ogromną mądrość, a często rozwiązanie naszych problemów jest znacznie bliżej, niż się nam wydaje. Musimy tylko otworzyć nasze serca i pozwolić, by boskie światło weszło do naszego życia. Ale zanim przejdę dalej, proszę, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i włączcie dzwoneczek, aby nasza wiadomość mogła dotrzeć do większej liczby osób, które potrzebują codziennych błogosławieństw i słowa pokoju oraz pociechy duchowej. Teraz, jeśli zastanawiacie się, czy to naprawdę możliwe, opowiem wam coś zaskakującego. Anioły mają dla was coś wspaniałego. Może się wydarzyć transformacja, a wy jesteście tuż przed odkryciem czegoś, co całkowicie zmieni waszą perspektywę na wszystko, przez co teraz przechodzicie. Czasami czujemy się samotni lub zagubieni, ale to właśnie w chwilach niepewności boska interwencja może wszystko zmienić. Anioły są zawsze wokół nas, ale często, z powodu naszej niezdolności do dostrzegania ich, nie zauważamy ich obecności. Są posłańcami światła, zawsze gotowi, by nas prowadzić, ale to od nas zależy, czy będziemy otwarci na ich wskazówki. Nie ma znaczenia, co przeszliście do tej pory. Przyszłość ma dla was coś niezwykłego. Dziś ujawnę ważną prawdę, coś, co sprawi, że zastanowicie się nad tym, jak postrzegacie życie i swoje wyzwania. Coś potężnego przygotowuje się, by wejść do waszego życia, a jeśli będziecie uważni, dostrzeżecie znaki, które anioły wam teraz wysyłają. To nie jest przypadek, że oglądacie ten film właśnie teraz. Wiele osób ignoruje znaki, które są wokół nich, ale jeśli będziecie uważni, zobaczycie, że są one bardziej obecne, niż się wydaje. Wszystko, czego potrzebujecie, to otwarte serce, by dostrzec boską prawdę, która jest tuż przed wami. Życie to nie tylko momenty szczęścia, które przeżywamy, ale także wyzwania, z którymi się mierzymy.
Każde wyzwanie, każda trudność ma cenną lekcję, którą możemy odkryć. Anioły odgrywają fundamentalną rolę w tym procesie. Są tutaj, by pomóc nam zamienić przeszkody w lekcje i trudności w siłę. Jeśli czujecie, że przechodzicie przez trudny moment, wiedźcie, że to właśnie w tym momencie najbardziej potrzebna jest pomoc niebios. Pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał i włączyć dzwoneczek, aby więcej osób mogło otrzymać to słowo pociechy i wiary. Nie pozwólcie, by ta okazja przeszła obok was. Zaufajcie podróży i przygotujcie się na nowy etap pełen pokoju, dobrobytu i duchowej mądrości. Przyszłość jest pełna możliwości, a wy jesteście na progu czegoś, czego nigdy nie wyobrażaliście sobie, że się wydarzy. Anioły prowadzą was ku chwalebnemu przeznaczeniu, pełnemu światła, miłości i odnowy. Wszystko, czego potrzebujecie, to uwierzyć, że zasługujecie na to błogosławieństwo. Zbliżając się do końca tego filmu, zapraszam was do głębokiej refleksji nad tym, co zostało tu powiedziane. Anioły mają dla was specjalne przesłanie, a wy jesteście tuż przed otrzymaniem wielkiego błogosławieństwa. Wystarczy być uważnym i pozwolić, by boskie światło prowadziło wasze kroki. Pozostając otwartym i połączonym z boskim planem, zobaczycie, że wszystko, czego potrzebujecie, pojawi się w waszym życiu w sposób cudowny. Czas zaufać procesowi i uwierzyć, że najlepsze dopiero nadchodzi. W tej chwili możecie się zastanawiać, jak anioły mogą naprawdę działać w waszym życiu. Odpowiedź tkwi w waszej gotowości, by przyjąć to, co jest oferowane. Anioły to nie tylko postacie, które występują w historiach, to duchowe byty obecne w każdym momencie naszego życia. Bycie w zgodzie z boskim planem oznacza bycie uważnym na każdą małą wiadomość, którą przynosi Bóg. Anioły są zawsze obok was, gotowe poprowadzić was we właściwym kierunku. Teraz, zanim zakończymy, chcę ponownie poprosić was, abyście wzięli udział w tej misji szerzenia światła i błogosławieństw. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i włączcie dzwoneczek, aby nasza wiadomość dotarła do serc, które potrzebują słowa pokoju i pociechy duchowej. Razem możemy dotrzeć do większej liczby osób i przekazać przesłanie aniołów dalej. Miejcie pewność, że nie jesteście sami.
Anioły zawsze będą obok was, gotowe poprowadzić was ku najlepszej drodze. Pamiętajcie, że znaki od aniołów są wszędzie, jeśli tylko będziecie gotowi je dostrzec. Mogą pojawić się w postaci prostego przypadku, chwili ciszy lub nawet słowa od kogoś, kogo spotkacie przypadkiem. Nic nie dzieje się bez przyczyny, a boska obecność jest bardziej realna, niż się wam wydaje. Kontynuujcie swoją podróż z wiarą i pewnością, że z każdym dniem jesteście coraz bliżej otrzymania błogosławieństw, które są wam przeznaczone. Bądźcie uważni na znaki i pozostańcie silni w wierze. Z każdym dniem otwierają się nowe drzwi, a wy dostrzegacie, że boskie światło zawsze było z wami. Niech wasza podróż będzie pełna pokoju. Anioły niech prowadzą was do najlepszych chwil waszego życia. Pamiętajcie, że transformacja zaczyna się od wewnątrz, a wy macie moc zmieniać swoją historię. Otwórzcie serce na to, co boskie, a zobaczycie, że niemożliwe stanie się możliwe, ponieważ z aniołami u boku wszystko jest możliwe. Czekam na wasze komentarze i refleksje dotyczące tej wiadomości. Anioły mają wam wiele do przekazania, a wasze doświadczenia i refleksje są bardzo cenne. Jesteśmy wszyscy na tej samej drodze, szukając więcej światła, miłości i błogosławieństw. Życzę wam życia, na jakie zasługujecie, i niech każdy krok będzie prowadzić przez boską łaskę.